trzysta osiemdziesiąt metrów, metrów na torze, gdzie jest bardzo długa prosta, więc ta moc motocykla Marca Marqueza naprawdę ma znaczenie.
Jedziemy z Valentino Rossim, Yamaha. No mimo tej niewielkiej straty, o której mówiliśmy, bo Valentino Rossi stracił do Marca Marqueza też tylko trzy, no prawie cztery dziesiąte sekundy, tutaj może trochę więcej, ale oni mają solidne tempo, natomiast to tempo jest troszeczkę za wolne i obaj z Jorge Lorenzo narzekają, że mają duże problemy z brakiem przyczepności tylnego koła. Ciekawą rzecz powiedział Jorge Lorenzo, który testował te i pośrednie, i twarde mieszanki w ten weekend i Lorenzo powiedział, owszem, na tej twardej oponie to ja mogę przejechać nawet ze sto okrążeń pod rząd, ale niestety ta twarda opona jest po prostu za wolna. Trzeba jechać na tej pośredniej, a więc to jest ta miękka opona dla fabrycznych zawodników i twarda jakby dla tych zawodników Open i dla Ducati i Suzuki. A więc wszyscy raczej w wyścigu wystartują na takich samych oponach, więc tutaj się wszystko wyrówna. No ale w kwalifikacjach ci zawodnicy Ducati, Suzuki, zawodnicy Open będą mieli te miękkie